Cześć, Majka.
Sławek.
Artur.
Kamila.
Dziś zwracamy się do Was ze szczególnym apelem i prośbą.
Chcemy zaprosić Was do naszej akcji Liny torowe dla pływaków i poprosić Was o wsparcie.
Jedna z lokalizacji, w której trenujemy, wymaga ważnego zakupu. Potrzebne są liny torowe.
Bardzo zależy nam na tej zmianie, gdyż ona znacząco wpłynie na poprawę warunków treningowych.
Te, które są teraz, nie pomagają zawodnikom w codziennym treningu.
Koszt jest duży. Jedna lina kosztuje około 2000 zł. Potrzebujemy 5 takich lin.
Jako klub staramy się wyposażyć zawodników w różny sprzęt treningowy.
Jak wiecie, kupujemy słuchawki, deski, czepki i wiele więcej. Jednak zakup lin torowych to dla nas duża inwestycja.
Chcemy zakupić wszystkie liny, bo wiemy, że są one bardzo potrzebne.
Sami nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Z Waszą pomocą zdecydowanie tak.
Utworzyliśmy skarbonkę na zrzutka.pl oraz grupę na Facebooku do licytacji na nasz cel.
Prosimy o wsparcie. Udostępniajcie, licytujcie, wystawiajcie własne przedmioty. Wiemy, że z Wami się to uda.
Wiemy, że z Wami się to uda.